Witajcie! Każdy kierowca zawodowy, który jeździ chłodnią, musi przyzwyczaić się do dźwięku dieslowskiego silnika działającego w agregacie. I faktycznie, znam takich kierowców, którzy bez tego łoskotu nie mogą zasnąć. Ale oczywiście są też tacy, którzy preferują cichsze środowisko.
To agregat Thermo King Advancer A500. Ten konkretny egzemplarz wyposażono w system, który pozwala mu na działanie z użyciem prądu. I nie, agregat nie jest podpięty do gniazda zasilania. Działa na baterii. I działa ciszej. Na tyle ciszej, że nie muszę go przekrzykiwać.
Nie dość, że ten agregat jest rozwiązaniem hybrydowym, wykorzystującym elektryczność oraz olej napędowy, to jeszcze sam potrafi siebie zasilić niewykorzystywaną zwykle energią toczenia i hamowania.
Brzmi jak przyszłość transportu chłodniczego, która pozwoli na redukcję spalania i zmniejszenie emisji szkodliwych substancji do atmosfery, a dodatkowo zapewni większy komfort pracy kierowcom. System nazywa się Axlepower i bazuje na generującej elektryczność osi oraz dużym akumulatorze zamontowanym w miejscu paleciary.
Omega Pilzno jako pierwsza firma w Polsce testuje to najnowocześniejsze rozwiązanie od Thermo Kinga, dzięki czemu nasz kanał może wziąć się na warsztat. Ktoś powie, że Thermo King zamontował w naczepie rowerowe dynamo, tylko większe i z akumulatorem. Ale to chyba zbyt duże uproszczenie. Dzisiaj wyjaśnimy Wam dlaczego. Zapraszam na CplusE, jedziemy z tematem.
Branża transportowa się zmienia. Wpływają na to regulacje w ramach norm unijnych, które już w niedalekiej przyszłości zaowocują na przykład zakazem sprzedaży nowych pojazdów z silnikami spalinowymi. W odpowiedzi na ten trend Thermo King zaproponował rozwiązanie redukujące emisję naszych agregatów do minimum, m.in. dzięki wykorzystaniu energii drzemiącej w osiach naczepy. Obecne rozwiązanie hybrydowe to ważny krok w kierunku zeroemisyjności naszych urządzeń chłodniczych wykorzystywanych w transporcie.
System elektrycznego zasilania agregatów chłodni jest dowodem na to, że elektryfikacja w transporcie ciężkim nie dotyczy tylko ciągników siodłowych na prąd. Producenci innych komponentów działających w ramach branży dostosowują również swoje rozwiązania do niskoemisyjnych standardów. I to jest właśnie technologia, która idzie w tę zieloną stronę.
Z czego w takim razie składa się rozwiązanie Axlepower? To system trzech urządzeń, które mogą być zamontowane w zasadzie w każdej naczepie chłodniczej. Przede wszystkim to generator umieszczony na środkowej osi naczepy, który współpracuje z systemem nowoczesnych, wysokonapięciowych akumulatorów oraz falownika. Wszystko to zasila agregat chłodniczy Thermo Kinga, hybrydowy lub nawet w pełni elektryczny.
Ten system stworzyliśmy we współpracy z grupą BPW. Podstawą działania prezentowanej technologii jest możliwość odzyskiwania energii, która może być bezpowrotnie utracona, a która zostaje wykorzystana do zasilania agregatu chłodniczego. Dzięki tej odzyskanej energii agregat może pracować w trybie elektrycznym, spełniając wymagania urządzenia zeroemisyjnego. Jednak Axlepower ma o wiele więcej zalet.
Co tu jest najważniejsze? Dla kierowców fakt, że w konfiguracji z największym akumulatorem ten system jest w stanie zasilać agregat elektrycznością przez nawet 8 godzin. Czyli agregat jest w stanie utrzymywać temperaturę przez niemal całą pauzę, bez odpalania dieslowskiego silnika. Dla mnie brzmi super.
Oczywiście dużo zależy od warunków atmosferycznych oraz temperatury docelowej we wnętrzu chłodni. Jeśli na zewnątrz jest plus 30 stopni Celsjusza, a w naczepie mamy mieć minus 15, to ten czas będzie krótszy. Jednak sam fakt, że w nocy można spać bez łoskotu silnika agregatu, niejednemu truckerowi poprawi humor.
Natomiast dzięki generatorom prądu umieszczonym w osi naczepy, silnik diesla w agregacie podczas jazdy nie włącza się wcale. To z kolei plus dla przewoźników, bo w grę wchodzi oszczędność paliwa i redukcja emisji.
Biorąc pod uwagę, że standardowy agregat Advancer A400 pali około litra na godzinę, to każda godzina działania tego sprzętu na baterii oszczędza nam dokładnie tyle oleju napędowego. Przy dużej skali operacji związanej z transportem w kontrolowanej temperaturze, takiej jaką prowadzi OMEGA Pilzno Food Logistics, to może być wymierna korzyść.
Wśród zalet producent wskazuje również niższe koszty eksploatacji agregatu, bo na przykład nie trzeba go tak często serwisować. Zwyczajnie, jeśli silnik diesla w agregacie nie włącza się ciągle, to nie trzeba w nim na przykład tak często wymieniać oleju i tak dalej. Bardzo ważnym elementem układu jest system akumulatorów.
Energy ePack stosowany w naszym systemie występuje w dwóch pojemnościach: 19 kW oraz 38 kW. Bateria umieszczona jest w miejscu, gdzie w naczepie zwykle znajduje się pojemnik na palety. Można ładować ją na dwa sposoby: prosto z gniazda zasilania elektrycznego, przy czym wykorzystuje się wtyczki używane również w samochodach elektrycznych. Druga metoda to ładowanie przez oś Axlepower, wykorzystującą energię kinetyczną poruszającego się zestawu.
Ładowanie z sieci trwa około godziny do 80% pojemności ogniw. Ale dzięki zastosowaniu generującej elektryczność osi baterii nie musimy ładować przed wyjazdem, bo energię można uzupełnić w trasie jadąc. Trzeba przyznać, że generatory w osi są dosyć wydajne, bo podczas jazdy nie tylko potrafią zasilać agregat, ale jednocześnie są w stanie ładować baterię, nawet gdy agregat jest odpalony. Oczywiście ładowanie się wtedy wydłuża, ale najważniejszy jest fakt, że silnik spalinowy w agregacie nie będzie się włączał.
No dobrze, ale jak działa sama oś ładująca? Czy to nie jest czasem tak, że stanowi ona dodatkowe obciążenie dla silnika w pojeździe? Bo wtedy agregat może i mniej spali oleju napędowego, ale za to wzrośnie paliwożerność silnika w ciągniku siodłowym. Przedstawiciele Thermo Kinga przekonują, że tak nie jest.
Na środkowej osi naczepy znajdują się dwa generatory, które gromadzą energię potrzebną do ładowania baterii systemu Energy EPAC. Energia dostarczona przez generatory zostaje następnie zmagazynowana przez system baterii, z których zasilany jest agregat. System działa w trzech trybach: rekuperacji, czuwania oraz aktywnym trybie. I właśnie dzięki inteligentnemu przełączaniu się pomiędzy trybami możemy unikać niepotrzebnego obciążenia silnika w ciągniku siodłowym.
Tryb rekuperacji bazuje na odzyskiwaniu energii podczas hamowania lub zjazdu ze wzniesienia przez ciągnik z naczepą. W tym trybie ładujemy baterię i to jest zalecany sposób pracy systemu, który wcale nie obciąża silnika ciężarówki. Jeśli w trasie okaże się, że energia w bateriach jest na wyczerpaniu, automatycznie uruchamia się tryb aktywny, który pobiera prąd z osi i ładuje akumulatory oraz zasila agregat w jeździe po płaskim. Natomiast gdy akumulatory są w pełni naładowane, to system przechodzi w tryb czuwania i zasila bezpośrednio agregat. Żywotność akumulatorów przewidywana przez Thermo Kinga mieści się w zakresie od 5 do 12 lat, w zależności od sposobu eksploatacji i liczby cykli ładowania.
Warto dodać, że Axlepower wyłącza się podczas jazdy pod wzniesienia, żeby właśnie nie obciążać silnika i nie ograniczać jego mocy, gdy ta jest najbardziej potrzebna. System działa automatycznie. Sam wie, kiedy ma się włączyć, a kiedy wyłączyć. Kierowca w ogóle nie musi o tym myśleć.
To dzięki dającemu się konfigurować systemowi Smart Power Management, który umożliwia kontrolę wydajności działania całego systemu bez udziału kierowcy. Dzięki temu można optymalizować moment przełączania się pomiędzy trybami działania systemu Axlepower, choćby w kontekście rodzaju czy wagi ładunku albo długości trasy.
Ciekawe jest to, że jeśli mamy chłodnię z agregatem Thermo King Advancer, możemy do niej dokoptować system Axlepower. Wystarczy wymienić oś i w miejsce paleciary wstawić akumulator z falownikiem.
W tym momencie mamy klasyczny agregat Advancer A500 i tak naprawdę technologia Axlepower została dołączona do zasilania elektrycznego agregatu. W tym miejscu na dole znajdują się podzespoły tak zwane combo.
Czyli ten mały silnik jest w stanie zasilić cały agregat.
Nie ma z tym najmniejszego problemu, agregat spokojnie sobie z tym radzi. Jest możliwość na tyle wyprodukowania energii chłodniczej, że czy to towary w temperaturach ujemnych, czy towary w temperaturach dodatnich, agregat świetnie sobie z tym radzi i utrzymuje żądane temperatury przewożonego ładunku.
Kolejnym krokiem w rozwoju tego systemu jest w pełni elektryczny agregat Advancer A500e, który już niebawem trafi do sprzedaży. Dzięki całkowitej rezygnacji z silnika diesla w tym agregacie cały system będzie do 400 kg lżejszy, pomimo zastosowania generatora na osi naczepy oraz systemu akumulatorów. To będzie rozwiązanie zeroemisyjne i w zasadzie bezgłośne, jak domowa lodówka.
Każde urządzenie marki Thermo King jest zabezpieczone pod kątem serwisowym dzięki prężnie działającej sieci dealerów marki na całym świecie. Jednym z nich jest firma Thermo Systems, która dzięki profesjonalnej kadrze certyfikowanych pracowników zapewnia działania wszystkich urządzeń chłodniczych na najwyższym poziomie przez długie lata.
Rozwiązanie Axlepower pozwala na redukcję spalania i emisji szkodliwych substancji. Jest cisze, więc rośnie komfort pracy kierowcy. Wydłuża się też czas eksploatacji całego urządzenia, bo bardzo rzadko uruchamia się w trybie spalinowym. Sporo plusów. Aż jestem ciekaw, jak ten sprzęt przetrwa nasze testy. To super, że Omega Pilzno jako pierwsza firma w Polsce ma możliwość testowania nowoczesnego systemu firmy Thermo King. A co Wy sądzicie o tego typu rozwiązaniach? Chcielibyście jeździć cichszą chłodnią? Sekcję komentarzy zostawiam do Waszej dyspozycji. A ja dziękuję za dzisiaj i życzę szerokości z CplusE. Do zobaczenia!